Do Beska na dożynki powiatowo-gminne zjechali się rolnicy z całego powiatu sanockiego. W święto plonów wszyscy dziękują za udany rok, plony i zbiory. Choć to nasza tradycja, to zdarza się, że często o niej zapominamy.
A jeżeli tradycja zaginie, to zaginie nasze jestestwo, można powiedzieć, że tak. No. U nas jest teraz tak przyjęte, że mało kto chce to kultywować, bo są korowody w czasie dożynek, obśpiewują, co w danej wsi czy w danym gminie się zmieniło. No ale jest coraz, same starsze panie są w tych korowodach, bo coraz mniej pań młodszych nie chce uczestniczyć w tym, bo to jest jak to tak zwany obciach. <laughs> A moim zdaniem to powinno się kultywować i czym bardziej, bo to jest nasza tradycja, nasze korzenie.
Tegoroczne dożynki zostały połączone ze świętem pieroga. Choć ta impreza po raz pierwszy miała zasięg powiatowy, to w Besku jest już dobrze znana. Trzeci rok z rzędu gospodynie z koła gospodyń wiejskich ulepiły tysiące pierogów. W tym roku do zjedzenia było ich aż 7000. Były zarówno przyrządzone te na słodko, jak i na słono.
Ludzie chętnie kupują pierogi, zajadają się, smakują.
Wkładamy w to dużo serca przede wszystkim i chcemy, żeby wyszło to jak najlepiej. I staramy się, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby wszystkim smakowało. No i tak było akuratnie w dzisiejszym dniu, bo żeśmy sprzedali tyle, ile żeśmy zrobili.
Na scenie w Besku przez cały dzień trwały konkursy i zabawy. Występowały lokalne zespoły, jak i zaproszone gwiazdy. Wieczorową porą można było posłuchać m.in. zespołu Growińscy.
Powiedz mi, kto da mi prawo walk? Na baczność stawię sny, zapnąć mnie brązowy pas. Jeszcze dzień wyjdę stąd, rzucę banknot, rzucę broń, przeskoczę każdy mur. Jeszcze dzień wyjdę stąd, przeskoczę każdy mur.